Z Ewangelii według świętego Mateusza. Odchodząc stamtąd, zobaczył Jezus człowieka imieniem Mateusz, siedzącego przy cle. Powiedział mu: chodź ze mną. On wstał i poszedł z nim. Kiedy był w domu przy stole, przyszło wielu poborców i innych grzeszników i zajęli miejsce przy Jezusie i jego uczniach. Faryzeusze, zobaczywszy to, mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel je z poborcami i grzesznikami? Gdy on to usłyszał, powiedział: niezdrowi potrzebują lekarza, lecz źle się czujący. Idźcie i nauczcie się, co znaczy miłosierdzia chcę, nie ofiary. Bo przyszedłem wezwać nie sprawiedliwych, lecz grzeszników. Witam serdecznie w podcaście Cień Józefa. W podcaście o nas, o mężczyznach. Takich, jakimi jesteśmy i jakimi chcielibyśmy być. Nazywam się Karol Sęk. Zapraszam Was na wspólną drogę do odkrywania i zgłębiania tajników powołania, jakim jest ojcostwo. Dzięki, że jesteś. Te nagrania robię w wolnym czasie. Jest to coś, co uwielbiam robić, ale nie ukrywam też, że skończyła mi się kawa, jak co tydzień. Jeśli tylko zechcesz, możesz wspomóc mnie, klikając w jeden z linków, żebym mógł uzupełnić swoje tygodniowe zapasy. Dziękuję Ci serdecznie. Miłosierdzia chcę, nie ofiary. Te słowa żyją we mnie od kilku dni. Dlaczego? Bo nie chcę tutaj dokonywać żadnej egzegezy tego tekstu, bo się po prostu na tym nie znam. Natomiast bardzo dotykają mnie te słowa Pana Jezusa, który mówi: miłosierdzia chcę, nie ofiary. On tutaj cytuje Księgę Ozeasza. Natomiast no, cytuje Pismo, więc jednocześnie cytuje Ojca, cytuje Boga, który to mówi do człowieka. I mówi to do człowieka od początku w zasadzie. Natomiast chciałbym podzielić się z wami tym, co dla mnie w tych słowach jest zawarte i co one dla mnie niosą tym razem, kiedy je usłyszałem. Jak ja widzę ofiarę w tej chwili, w tych słowach, dzisiaj, w tym czytaniu. Kiedy daję ofiarę, kojarzy mi się to z płaceniem. Bardzo często kojarzy mi się to z tacą w kościele na mszy świętej. Kojarzy mi się to ze Starym Testamentem i Księgą Powtórzonego Prawa, wszystkimi tymi rytuałami, które Żydzi w przykazaniach dostali od Pana Boga, żeby w sposób zewnętrzny okazywali cześć, wiarę Bogu. Wykonując pewne gesty, wykonując pewne czynności i zachowując też pewien harmonogram tych czynności, oprócz tego, że oddawali cześć Bogu, byli w stanie wejść w tą rzeczywistość swoim ciałem, ale też ostatecznie swoim duchem, swoim sercem. I tak to widzę, tak widzę sens zapisów prawa dotyczące, dotyczących ofiary. Pan Bóg kierował ludźmi, uczył ludzi. Ta pedagogika boska miała na celu wzbudzić w nich skupienie i miłość do Boga. Ale okazuje się, że człowiek hmm, postawił wszystko na głowie. Doszło do tego, że ta ofiara już przestała być skierowana tak naprawdę do Boga, że nie teocentryczna była ta ofiara, tylko antropocentryczna. Tak mi się wydaje, że to jest dobre słowo. To znaczy w pewnym momencie to człowiek stał się centrum. Ta ofiara tak naprawdę miała być usprawiedliwieniem człowieka. Kiedy daję ofiarę, bardzo często stawiam siebie w centrum. Dlaczego? Bo chcę się wkupić w czyjąś łaskę, bo być może chcę przeprosić za coś, być może chcę zasłużyć na coś. I tam, gdzie Pan Bóg mówi miłosierdzia chce, nie ofiary, mówi, no przestań patrzeć na siebie. Więc bracie, przestań patrzeć na siebie i spójrz na pierwszy człon tego, tego zdania. Miłosierdzia chcę. Ale co to znaczy w codzienności dla mnie? Jak ja to odbieram? Odbieram to tak, że jeżeli wchodzę w rzeczywistość ofiary, to wchodzę w rzeczywistość pewności, wchodzę w rzeczywistość założeń, wchodzę w rzeczywistość pewnej rutyny. Wiem, że jeżeli jest jakiś czas, to jest to czas na to i na to. Jeżeli jest piątek, to nie jem mięsa. Jeżeli zgrzeszę, to idę do spowiedzi. Jeżeli nawalę, to przeproszę. Może nawet kupię kwiaty żonie. Jeżeli to. Ofiara, mam wrażenie, że często zaczyna nam się zamieniać w taki tryb warunkowy. Jeśli to, a jeśli nie, to będzie konsekwencja. Jeśli, jeśli nie powstrzymam się przed jedzeniem mięsa w piątek, no to będzie konsekwencja. To zaciągnę na siebie grzech. Jeżeli ktoś dla mnie czegoś nie zrobi w domu, no to to będzie potrzebna ofiara, żeby wkupić się z powrotem w moją, w moją łaskę. I teraz to sformułowanie miłosierdzia pragnę, nie ofiary, powoduje, że moje myślenie przerzucam, przełączam na inny, inny tor. Na taki, który zakłada wyjście z tej rutyny, na taki, który zakłada czujność. Ale czujność w miłości, czujność, a raczej wrażliwość na drugiego człowieka, na moją żonę, na moje dzieci. To jest niezwykle trudne i cały czas się łapię. Ostatnio łapię się na tym, i to ze zdwojoną mocą, że rozliczam swoich domowników, rozliczam swoją rodzinę, rozliczam ludzi, z którymi żyję, których kocham i na których strasznie mi zależy, ze swojego czasu, z zegara, z pewnych zobowiązań albo nawet po prostu zwykłych uczynków dnia codziennego. Czegoś, czegoś, czego oczekuję, że, że względem mnie zrobią, będą. To jest tak, jakbym mówił, ofiary pragnę, nie miłosierdzia. To jest postawienie tego na głowie, to jest niechrześcijańskie. I dzisiaj usłyszałem to słowo w czytaniu I dotknęło mnie to, ponieważ kupiłem ostatnio książkę Marka Kity pod tytułem Zostać w Kościele, zostać Kościołem. I tam to sformułowanie jest jedną z podstaw autora, od której wychodzi, że Bóg mówi do człowieka: miłosierdzia pragnę, nie ofiary. Tam w czytaniach mszalnych jest tłumaczenie z Biblii Tysiąclecia, gdzie jest powiedziane raczej. W oryginale, jak się okazuje, w ogóle nie ma tego raczej. Bóg mówi: miłosierdzia pragnę, nie ofiary. Bądź wrażliwy. Bądź wrażliwy nie na siebie, ale niech twoje serce będzie wrażliwe na rzeczywistość, w której Pan Bóg cię postawił dzisiaj. Oczekuj nieoczekiwanego, bo to uczy miłości. Myślę, że to jest doskonała lekcja miłości, kiedy oczekujemy nieoczekiwanego, kiedy ukochana nam osoba powie coś, co będzie dla mnie niewygodne, kiedy będę musiał się zmierzyć z jakąś rzeczywistością wychowawczą względem moich dzieci, na którą nie byłem przygotowany. Nie daj Boże, kiedy młodsze albo starsze nastoletnie dziecko użyje słów, które ja uznam za obraźliwe. Miłosierdzia pragnę. Miłosierdzia. Oczywiście w szerszej perspektywie to jest równie ważne, w perspektywie wiary to jest niezwykle ważne, bo tam, gdzie w małych czynach jesteśmy wierni, tą wierność będziemy w stanie przekuć w rzeczach większych, w rzeczach ogromnych, w rzeczach, w rzeczach nieskończonych, w rzeczywistości nieskończonej, w rzeczywistości wiary. Ale łatwo jest to postawić na głowie, łatwo jest właśnie wejść w tą rutynę rodziny, w taką rutynę codzienności i jednocześnie w taką rutynę kościółkową, taką rutynę kościelną, religijną, pozbawionej tej wrażli- pozbawioną tej wrażliwości na to, co jest nieoczekiwane, na to, co jest niespodziewane. To jest taka moja perspektywa. Oczywiście nie wiem, czy, czy składnie to opisałem w sposób zrozumiały, natomiast bardzo żywe są we mnie te słowa. Chciałem się z wami nimi podzielić, żebyśmy żyli uwrażliwieni na to, co nieoczekiwane w naszych życiach, w naszej codzienności, w naszej rutynie. Jaki jest twój stosunek do ofiary? Jak ją rozumiesz? I jak widzisz kwestię miłości, miłosierdzia jako kontrodpowiedzi na kontekst, w którym się znajdujesz?